No cześć, jest 7 lutego. Wylądowaliśmy w Oludeniz, w miasteczku. Idziemy pozwiedzać trochę, a później 3 km stąd pojedziemy na plażę, aby się dziś zatrzymać na nocleg.
No i właśnie się żegnamy z naszą miejscóweczką. Spędziliśmy tu 3 dni. Tam staliśmy. Nie, właściwie to tam staliśmy. <laughs> Tam staliśmy i poznaliśmy zarąbistych Polaków. Iwonkę. No Iwonka to musiała być fajna i Waldka. 3 dni z nimi spędziliśmy, wieczorki w ciągu dnia. A teraz ruszamy na nową miejscówkę do miejscowości albo wioski Kas, jakby po naszemu, a nie wiem czy nie Kasz. I tak to wyglądało tutaj. A tu jest mój mąż, który zaparkował nasz domek na kółkach.
No i tam w dole staliśmy.
Nie spadnij.
Piękne góry.
No i jedziemy z tego Oludeniz do tej miejscowości Kas. I taka trasa, no tutaj już morza nie widać, tam mieliśmy ujęcia, ale trasa jest po prostu, no kurwa. <laughs> Za przeproszeniem, ale, bo już myślałam, że już lęków nie mam, ale jednak tu tak jest przewyższenie, ale jest pięknie. Skały w koło, dwa góry, śnieg, po prostu petardziocha.
Góry, tam widać śnieg.
No widokowa nie gorsza niż Llogara Pass, która jest najsłynniejsza w Albanii.
No tak.
Tam widać śnieg. Znaczy właściwie go nie widać. Znaczy ja go widzę, ale wy go nie widzicie. No i wjeżdżamy dalej. Już myśleliśmy, że już będziemy zjeżdżać w dół.
Wjeżdżam na jedynce, ale
I na jedynce, o Boże, i ja myślałam, że już się nie boję, nie?
uszy mam zatkane.
No ale ta trasa to jest adrenalina. Jarek powiedział, że się czuje dziwnie, a jak dziwnie, to ja już się boję jeszcze 2 razy bardziej, bo znaczy, że on też ma lekkiego Pietra, tylko się mi nie przyznaje. Ja pierdzielę.
Nie, no jest wysoko. Mega.
Mega. Jesteśmy tak...
Żadnych zabezpieczeń tutaj praktycznie nie ma.
No nie, nie praktycznie. Że śniegu nie ma. O.
Ale przepaści.
Dobra, nie mów. Dobrze, że z twojej strony tym razem.
Czy my już będziemy zjeżdżać w dół?
Nie, nie wydaje mi się.
To jest 16 km w lewo.
Może to dopiero 16. No nie teraz.
Nie wiem. Już żałuję, że nie nadrobiliśmy 20 km, ale no nie, no trasa jest po prostu jest super dla kogoś, kto lubi adrenalinę. To nie trzeba lecieć balonem ani nic, bo ma tutaj. Czy zgadzasz się, Jarek?
No zgadzam się, fajna trasa.
Dobra, kończę, bo ja muszę się skupić, żeby przeżyć.
No jesteśmy wysoko w górach, na ponad 1000 metrów nad poziomem morza. Było stromo, z górki, jak i pod górkę. Jedziemy teraz w dół. Było niebezpiecznie. No i jedziemy w dół cały czas.
To się nisko robił. To już cieplej.
A tutaj takie widoki.
Widzisz ten kolor?
Widzę, jaki tam kolor w morze, woda ma. No masakra.
No.
Jest to tak ślicznie. Te pola, jakie zielone to wszystko.
No. To jest ciepło.
Cieplutko jest, no. Ktoś tutaj nawet ogniska robił.
O, widać. A tam ślady po ogniskach, widzisz?
No. A no, butelki po piwie.
I po winie.
Ale miejsce petarda. Piękne. Jedziemy dalej. Oczywiście się przyplątał do nas piesek. Co Iwonka tam rysowała? Idziemy zobaczyć. O, Polska! Nasi tu byli. Proszę. Polska.
Czujesz, o ile się chłodniej zrobiło?
Mhm.
To nie wiem, czy to słońce, czy my po prostu ostygliśmy po marszu.
Słońce i po marszu.
Tak się bawimy z Turkami. Dzisiaj jest niedziela. Dużo tutaj Turków przyjechało i spacerują. Iwona dopiero wróciła z długiej wycieczki. Była aż tam na końcu. Merhaba. I ten taki widoczek mamy. Mieliśmy stąd dzisiaj jechać, ale raczej jest to niemożliwe. Jest cieplutko. Fajnie.
Hej, jest 13 luty, jesteśmy nadal w Turcji, miejscowości Kas. Wiadomo, że w świetle tego, co się wydarzyło, to troszkę nam jest smutno, ale obserwujemy, że Turcy też się świetnie bawią, mimo że to dotyczy ich bezpośrednio. Więc my, pamiętając o tym, co się zdarzyło, korzystamy z tego, jak możemy. Miejscowość, właśnie dopiero przyjechaliśmy, miejscowość jest przecudowna.
Pięknie jest.
To taki jakiś stary amfiteatr. Jest tylko jeden minus, ale może nie będziemy o tym mówić.
Jest mega gorąco.
A nie, to nie jest minus, to jest mega plus, bo jest przyjemnie.
Plus.
A ja mówiłam o minusie.
Jaki to?
Ty wiesz, ceny.
A, ceny.
Ceny są niestety wysokie, w ogóle nie spodziewaliśmy się. To jest malutka miejscowość, to nie jest jakaś metropolia. A tak, ale piwo w lokalu 1 złotych.
Typowo turystyczne miejsce. Przeliczyliśmy 21 zł.
Jedzenie też wcale nie tanie.
Bardzo drogo jest tutaj.
Więc no cóż, dobrze, że mamy swój domek na kółkach, bo piwko z 10 zł w sklepie.
No. No.
No, ale to nie jest ważne. Ważne jest to, co widzimy. Nie przyjechaliśmy tu, żeby pić i jeść, bo my zmieniamy się.
No.
<laughs> Dla was na lepsze. <laughs> Dla siebie.
Żebyśmy ładniej wyglądali.
Tak, żebyśmy ten, bo kamera pogrubia. Dobra, tyle.
I tak wygląda właśnie to miejsce. Tam niżej stoją kamperkiem jacyś Polacy.
Tak.
Zobaczyć, zwiedzić miasteczko.
Niestety nie zastaliśmy ich, bo byśmy się przywitali.
No, byliśmy koło nich, ale nikogo nie było. A za nami góry.
Cudo.
Pięknie, zostajemy tu dzisiaj na noc, a jutro jedziemy dalej.